Witamy na konferencji po meczu 11. kolejki czwartej Ligi Podlaskiej Tur kontra Wissa Szczuczyn. Mecz zakończył się remisem 2-2. I o komentarz poproszę trenera gości, pana Ireneusza Piwkę.
Dzień dobry. To chyba był jeden z najgorszych naszych spotkań w tej rundzie. I mimo tego, że prowadziliśmy 1-0, to tak naprawdę ta gra nam się nie kleiła. Gdzieś były momenty, gdzie <clears throat> dochodziliśmy do sytuacji, gdzie trzeba było naprawdę jedne dobre podanie i coś dzisiaj nie grało i to mówię w całym zespole było widać. Na pewno zespół gospodarzy <clears throat> pod koniec pierwszej połowy już dał sygnał, że ta druga połówka będzie może podobnie tak wyglądać i tak było, choć uważam, że pierwsza minuta, czy tam druga minuta drugiej połówki, no zbieg takich, bym powiedział, kuriozalnych zachowań zawodników spowodowała, że dajemy prezent w postaci rzutu rożnego. Za chwilę gdzieś tam złe zachowanie i bramkarza, i wybicie i jest 1-1. I tak naprawdę zespół gospodarzy no, od tego momentu, bo nie powiem, <clears throat> dzisiaj zaangażowaniem nas na pewno przewyższał. Pod koniec też kolejna gdzieś tam i brak komunikacji, i próba łapania na spalone, <clears throat> dla mnie też niezrozumiała. I tracimy bramkę na 2-1. No mówię, na sam koniec no szanuję ten punkt, bo w okolicznościach już praktycznie w doliczonym czasie po rzucie karnym remisujemy, <clears throat> ale tak jak na początku powiedziałem, to dzisiaj był jeden z naszych najsłabszych meczy. Dziękuję.
I o komentarz poproszę pana Dariusza Szklarzewskiego, trenera Tura.
Dobry wieczór Państwu. My przede wszystkim chcieliśmy zmazać plamę sprzed tygodnia, bo sromotnie polegliśmy na ruchu i dzisiaj było dla nas bardzo ważne, żeby udowodnić, że to był tylko wypadek przy pracy i że jesteśmy dobrą drużyną i myślę, że w dużej mierze nam to się udało. Ogólnie po meczu podejrzewam, że przed meczem remis wzięlibyśmy w ciemno, bo też mamy swoje problemy kadrowe, a Wissa wiadomo, że jest bardzo dobrą drużyną, pokazała to i zresztą miejsce w tabeli to pokazuje.
I myślę, że przed meczem wzięlibyśmy ten remis w ciemno, no jednak jeśli bramkę traci się w 90. czy tam w 90. już doliczonym czasie gry, to jest duży niedosyt. Jeśli chodzi o sam mecz, to tak na gorąco oceniając, wydaje mi się, że pierwsza połowa ze wskazaniem na Wissę, druga wydaje mi się, że ze wskazaniem na nas. W ostatecznym rozrachunku wydaje mi się, że ten remis nikomu go nie krzywdzi, a mnie jakby cieszy reakcja drużyny, bo dźwignąć się po 6-0 z dobrą drużyną wcale nie jest łatwo i jeszcze ze swoimi problemami kadrowymi, ale chłopaki dzisiaj znowu pokazali charakter i oby tak dalej. Dziękuję.